T V Podkarpacie kropka P L.
Już po raz szesnasty Polańczyk tętnił żeglarskim życiem za sprawą festiwalu piosenki żeglarskiej Eko Cypel. Bieszczadzkie święto szant zgromadziło liczną publiczność. Przed wieczornymi koncertami turyści wypoczywali nad Jeziorem Solińskim. Bieszczady wyjątkowe? Dlaczego?
Bo dzikie. Dzika natura i dzikie zwierzęta, można pochodzić sobie po górkach i poznać, yy, poznać różne fajne, dziwne, dzikie, niedostępne tereny, a zobaczyć można dzikie zwierzęta, czego w innych rejonach można nie spotkać. A, a ja na przykład osobiście byłem świadkiem, że spotkałem sobie żubra na żywo w lesie i bardzo fajne przeżycie. Duże zwierzę, aczkolwiek płochliwe wbrew pozorom.
To, co w tej piosence chłopaków amatorów tutaj na scenie. Jak się już przyjedzie w Bieszczady, to potem <laughs> nie chce się wracać.
Można tylko wracać.
Z roku na rok jest też coraz więcej atrakcji, oprócz tego, że jest coraz więcej turystów, to jest coraz więcej atrakcji i W O P R chyba staje na wysokości zadania, bo jest coraz bezpieczniej co roku.
Pięknie jest, cudnie.
I wracamy tu, ile tylko mamy czasu i kiedy tylko się zdarzy okazja.
Dzisiaj przyjechaliśmy tylko na szanty.
Lubię szanty, nie jestem może jakimś tam super znawcą w tym temacie, aczkolwiek mój kolega, który mnie tu namówił, zabrał mnie ze sobą. Przejechaliśmy tu tutaj sobie posłuchać muzyki żeglarskiej.
Mój tata lubi i mama, przez co mnie zarazili trochę. Też, lub, też mi się podoba. Przyjechaliśmy odpocząć na ten koncert, no i bardzo się nam podoba. Pogoda jest piękna, no i w przyszłym roku też planujemy tu przyjechać.
Jest bardzo dużo fanów tej muzyki, bo to jest muzyka, która idealnie pasuje w takich miejscach, gdzie ludzie wypoczywają i szukają różnych ciekawych historii, ale niekoniecznie takich, które są klasycznym łomotem, powie-, powiedzmy to dyskotek, dyskotek kurortów nadmorskich czy też górskich. Jest to muzyka, która z jednej strony pozwoli się zrelaksować, gdzieś tam w tej bieszczadzkiej melancholii popłynąć sobie po połoninach, a z drugiej strony są też utwory, które powodują to, że noga chętnie sama tupie, a ciało podrywa się do tańca. Także wydaje mi się, że jest to jedna z przyczyn tego, że ludzie to lubią, ludzie to kochają, a trzecia przyczyna to jest to po prostu coś innego niż na co dzień słyszy się w szeroko pojętych mediach popowych.
To już szesnasty rok, kiedy w wyniku prostej myśli, może zróbmy jakąś fajną żeglarską imprezę w Bieszczadach, szesnaście lat temu e, powstał festiwal, który trwa do dzisiaj i rok w rok ten festiwal prezentuje e, przekrój muzyki żeglarsko-folkowej, szantowo-folkowej nie tylko z Polski, ale i z całego świata. Tak również w tym roku mamy i polskie zespoły oraz polskie i zespoły z zagranicy.
Gdzieś przed dziobem błysk latarni do portu gra. Drogę otwiera nam szmaty w dół, więc pociągnij w dół, może ostatni raz. Odpocząć już nadszedł czas, już czas.
Generalnie to jest nasza publiczność, tak, to znamy się od wielu lat, wiadomo, że turystów nie znamy, ale zawsze też pozytywnie reagują na to, co mamy do, do przedstawienia, ale za każdym razem na naszym koncercie w Bieszczadach tutaj przyjeżdżają nasi fani z Rzeszowa, Przemyśla, yy, Tarnowa, z Krakowa przyjeżdżają ludzie, oczywiście Sanok, Jasło, Brzozów, no to jest nasza rodzina, to jest nasze miejsce, więc dla nas to jest takie e, serce naszej działalności i istota naszej bytności, w szczególności, że w przyszłym roku to już dwadzieścia lat, jak zespół Young Shipper istnieje i każdy rok, kiedy ci ludzie przychodzą na nasze koncerty i robią czad po prostu pod sceną, jest to dla nas potwierdzenie tego, że to, co robimy, ma jakiś sens.
Połowę drogi mamy już, dzień za dniem wlecze się, gdzie upragniony będzie port. Zapomnieć chcemy długi rejs, kiedy wiatr pojawi się, napełni żagle, wskrzesi rejs. Okręt nasz popłynie wnet, do brzegu dobijemy gdzieś. Czy odwagę masz, by chlebem mnie przywitać i zapytać, jak to jest, gdy wypływasz pierwszy rejs, no a potem zapominasz, gdzie twój dom.
T V Podkarpacie kropka P L.